Przed wojną mieszkaliśmy w Chrzypsku Wielkim, województwo wielkopolskie. Było nas ośmioro dzieci i rodzice razem było nas dziesięcioro. Mieliśmy gospodarstwo rolne i rodzice się zajmowali właśnie tą uprawą tam roli. No i tyle.
I co się stało, jak wkroczyli Niemcy?
No jak Niemcy wkroczyli, to do, do grudnia jeszcze tam mieszkaliśmy, a ósmego grudnia przyszli i nas wysiedlili. Wieźli nas furmankę, wcześnie rano przyszli, kazali się szybko spakować i furmankami wieźli nas na pociąg do Międzychodu. I stamtąd tym pociągiem jechaliśmy do Niepokalanowa. I w Niepokalanowie mieszkaliśmy przez prawie miesiąc w klasztorze u tych Franciszkanów, tam chyba byli Franciszkanie.
Oni się wami zajmowali jakoś?
Oni się nami zajmowali, dawali nam jeść i, i tam na podłodze po prostu żeśmy spali, kto czy miał tą odzieżą, myśmy się po prostu przykrywali. I w styczniu potem nas tego, przyjeżdżali tam różni gospodarze i zabierali tych ludzi do pracy po prostu, nie? I nas wziął taki majątek na Putka to się nazywało, koło Grodziska Mazowieckiego. I tam rodzice pracowali właśnie też na roli w gospodarstwie. A my, te młodsze dzieci, tośmy do szkoły chodzili. No i, i potem już ja skończyłam tam szkołę podstawową, no to też pomagałam w ogrodzie i, i zimą to dziecka pilnowałam tam dziedzicowi i mieszkaliśmy aż do czterdziestego piątego roku tam.
A kto tam, kto był właścicielem tego majątku?
Polak nazywał się Zjawiński, Tadeusz. No a jak się potem już tego... No i różne tam łapanki też były w Grodzisku, nie, ludzi łapali. Brat, brat pojechał do Warszawy, to w Warszawie go złapali i yy, tego, i przez więzi-, był jeden dzień tylko w więzieniu, bo ten właściciel majątku pojechał i tam go wy, tego wydostał stamtąd. A tych ludzi z łapanek to wywozili na pracę do Niemiec.
No jak ja skończyłam podstawową szkołę, to mnie też chcieli wziąć do Niemiec, ale znowu tam taka Niemka byłam, oni byli młynarzami i ona mnie tam też tego wybawiła, nie? Że mnie nie wywieźli.
Wyreklamowała jakoś, nie?
Wyreklamowała, no.
A tam jeszcze był jakiś taki y, doktor.
No, doktor Chełmoński, który był bardzo takim człowiekiem dobrym. Bardzo nas tam tego leczył przez całą okupację i tego. Czy trzeba było w nocy, czy kiedyś, to on koniem jeździł i przyjeżdżał do nas, nas tam opiekował się nami. I to był <clears throat> ten chełmoński lekarz, miał na imię Mateusz, ale był Józef Chełmoński, to był jego stryjem. Także to była rodzina tych Chełmońskich właśnie, co był malarz chełmoński. No a potem w czterdziestym piątym roku to już wracaliśmy do, z powrotem do tego Chrzypska.
Jak to wyglądało?
No dwa dni czy trzy nawet dni. Najpierw pojechało dwóch braci zobaczyć, czy tam w ogóle jest do czego wracać. A my potem, reszta nas, dzieci, wszyscy spakowaliśmy się i na dworcu w Grodzisku żeśmy trzy dni <laughs> koczowali, żeby się w ogóle do pociągu dostać.
I co zastaliście?
No, zastaliśmy tylko pusty dom i nic więcej.
To znaczy Niemcy rozgrabili wszystko, tak?
Tak, no może nie Niemcy. Niemcy tam mieszkali, ale jak Niemcy uciekli, to chyba Polacy wyszabrowali, co tam, jeżeli coś po Niemcach zostało, nie?
A wracając do tej Putki, jak ci miejscowi ludzie się do was odnosili? Czy oni rozumieli, co was spotkało? Czy się dziwili?
Wygnańcami nas <laughs> nazywali, ale tacy sympatyczni byli, nie dokuczali nam tam ani nie.
A pomagali jakoś?
No, sami byli biedni, nie mieli jak pomagać.
Nie, <laughs> nie mieli jak pomagać.
Nie mieli. Oni sami byli biedni, tak samo pracowali na majątku jak my, także tyle samo mieli.
Mhm.
No i mieszkaliśmy tam cała rodzina w jednym tym, jedno pomieszczenie tylko mieliśmy. A z początku to jeszcze, jeszcze jedna taka rodzina dwuosobowa z nami razem mieszkała. Także dwanaście osób w jednym tym, w jednej izbie.
W jednej izbie. No to jak to się, jak to wyglądało na co dzień? Jak się dało żyć w takim?
No jakoś trzeba było. Gotowaliśmy na takim żelaznym piecyku. Zimą też nas grzał, bo rura taka była i to się tam paliło potem cały dzień i było ciepło.
A, a skąd się żywność załatwiało? Jak?
No żywność na majątku to deputat dostawał ojciec, nie? Także mieliśmy mleko, codziennie tam jakieś dwa czy trzy litry mleka i, i zboże, i ziemniaki, tośmy dostawali deputat taki.
A jakieś takie y, tragiczne sytuacje, przykre pani pamięta?
No w naszej rodzinie na szczęście nic takiego się nie wydarzyło, jedynie tam w Grodzisku pamiętam, że zaraz na początku jakiegoś chyba policjanta zastrzelili, partyzanci zabili, to na rynku rozstrzelali dwadzieścia jeden takich, dwudziestu jeden mężczyzn takich młodych. Tak na oczach wszystkich. A jeszcze jak tam jakieś inne były zdarzenia, to potrafili wieszać nad torami tych ludzi. Tak, żeby ci, co pociągiem jadą, żeby widzieli tych Niemcy.
Niemcy, tak?
Tych powieszonych nie widziałam, ale mój wujek pracował na kolei, był kolejarzem, także on to opowiadał, nie?
I jeszcze jakieś inne sytuacje pani pamięta? Czy tam się pokazywało gestapo, jakaś policja w tej okolicy?
Gestapo raczej nie, ale pamiętam, że też kiedyś jacyś partyzanci przyszli na majątek i tego ukradli jakieś bydle czy coś i jakieś strzelali, żeby to... A ojciec był stróżem, więc tego...
Nie miał kłopotów?
Nie, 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 no bo to było wiadomo, że oni nawet tam były strzały i tego, że, że to ukradli ci partyzanci, nie?
A jakieś takie miłe wspomnienia z tego czasu ze szkoły, nie wiem, czy yy, miała pani koleżanki tam wśród miejscowych?
No, jedną z koleżanek to była właśnie córka Chełmońskiego. No i tak bardzo tam nauczyciele nas lubili, bośmy się dobrze uczyły i <laughs> bardzo tam ludzie wszyscy mieli wszy, więc przyjeżdżały takie kontrole do szkoły, no kontrolować włosy dzieciom, czy te wszy mają. I jak które dziecko miało wszy, to ścinali włosy, nie? No a nasza mama na, o nas tam dbała także tego, że ja musiałam zawsze zapisywać te dzieci, które miały wszy, bo uznawali, że ja to nie mam <laughs> i mnie nie kontrolowali.
To były niemieckie kontrole, tak?
Tak.
No, z tymi koleżankami były jakieś przyjaźnie takie, że pani chciała wrócić tam, potem kogoś odszukać?
Nie, tylko byliśmy jeszcze w którymś tam sześćdziesiątym roku, to odwiedziliśmy właśnie tych państwa chełmońskich, tego lekarza. A tak to wszystko się gdzieś roz tego rozpierzchło, także nie tego, nie miałam żadnych tych.
A pamięta pani jakąś taką sytuację właśnie z tym leka- doktorem Chełmońskim, że was odwiedzał, czy, czy was leczył?
Leczył nas, a druga rzecz jeszcze kiedyś, tu z Wielkopolski nam nieraz przysłali pociągiem worek mąki, żebyśmy tam mieli, bo siostra mamy, oni nie byli wysiedleni, więc nieraz nam jakiś tam... No i kiedyś siedzimy w domu, a tu idzie doktor Chełmoński, niesie worek <laughs> mąki na plecach. Był akurat w mieście, nie wiem jakim cudem się dowiedział, że jest na dworcu dla nas przesyłka i to odebrał i przyniósł sam osobiście na plecach to przyniósł.
No to fajne. Doktor Chełmoński no, nosi worek dla was.
Bardzo fajnych, tak. Tak. Tylko on koniem jeździł, także przyjechał furmanką, ale z furmanki wziął na plecy i tak, i przyniósł. Także bardzo był taki, w ogóle był społecznikiem takim i tą szkołę tam wybudował i, i był patronem szkoły i zawsze tam coś tam na święta, czy na gwiazdkę jakieś prezenciki, czy coś dla dzieci szykował.
Tak. A tę szkołę kiedy wybudował?
Tą szkołę, co myśmy do niej chodzili, to ona, to był jego prawdopodobnie dom poprzedni i, i on to przeznaczył na szkołę w czasie wojny, nie?
Aha, w czasie wojny.
W czasie wojny.
I, i co by pani chciała jeszcze dodać na, na ten temat, bo no tak z Wielkopolski w obcy jakby region człowiek zostaje przeniesiony bez niczego. Co wyście wtedy myśleli, czuli, że co to będzie?
No, co to będzie? Ciągle się wydawało, że się wojna raz, dwa skończy i wrócimy, nie?
A wojna trwała.
Nikt nie, a wojna trwała, nikt nie myślał, że tyle lat tam. Także
A czy moment y, wyzwolenia, wejścia Rosjan?
no, były, były strzały, był nalot na Grodzisk i dużo tam ludzi zginęło, bo zbombardowali. Rosjanie właściwie to zbombardowali, jak za Wisłą jeszcze byli, nie? W ten czas bombardowali.
No i co to jeszcze tam?
A widziała pani, jak przyszli?
Widziałam, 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 ale ja to widziałam tylko <laughs> tych dwóch, co do nas przyszli.
To jak to, jak to wyglądało?
Przyszli do nas. Nie wiem, co tam, o co im chodziło. W każdym bądź razie brat, on taki był trochę nieśmiały. I jak zobaczył tych żołnierzy, to taka komórka byłaśmy tam króliki trzymali i on tam wszedł, a miał mundur taki niemiecki, tą marynarkę od munduru. Bo w czasie okupacji co można było kupić do ubrania, no to się kupowało. I akurat on to miał i jak on wszedł do tej komórki, to ci Rosjanie myśleli, że to jest Niemiec i się chowa i go chcieli zastrzelić. Także musieli dopiero im tłumaczyć, że to nie tego, że to nie jest Niemiec, tylko Polak i to i dopiero ustąpili. Nie?
I kiedy ruszyliście z powrotem, jak to wyglądało?
No, wiem, że dziewiętnastego marca żeśmy dojechali już tam do Chrzypska. Do Chrzypska, no pociągiem przyjechaliśmy i jeszcze tam w Chrzypsku most był wysadzony, nie można było do duże, wielkie, bo wielkie i małe Chrzypsko jest.
A w jaki sposób?
Do tego Wielkiego Chrzypska nie mógł ten pociąg dojechać, tylko o jedną stację bliżej, Kikowo to się nazywało, tam żeśmy wysiedli i żeśmy szli pieszo do Małego Chrzypska i tam zatrzymaliśmy się właśnie u siostry mamy i tam byliśmy aż do pierwszy, no dopiero w kwietniu potem pojechaliśmy na swoje, do swojego domu, do Chrzypska, nie, bo musieli jakieś meble, coś zorganizować, żeby można w ogóle było mieszkać, nie? Jakieś tam nam gmina po Niemcach jakieś przez, przydzieliła jakieś stare, starą sypialnię, coś i
I wszystko od nowa właśnie.
no i trzeba było, no.
A czy tam na wysiedleniu, w tym, w, w tym miejscu gdzieś, nie wiem, widzieliście jeńców, czy Żydów, czy uciekinierów jakichś?
Żydów tak. Żydów, nie, jeńców to nie, nie. Jeńców nie, tylko Żydów. Żydzi to tego. To musieli, mieli opaski takie z tym gwiazdą, nie? I maszerowali tam gdzieś do pracy ich tego i musieli śpiewać, że wiem, że Hitler złoty nauczył nas roboty, ale nie wiem, jakieś takie.
I co, a potem co się z nimi stało, nie wiecie, nie? Nie widzieliście.
No, do getta pobrali wszystkich i z tego getta nieraz uciekły, tam jakieś takie dziewczynki żydowskie nieraz przychodziły do nas, to mama im tam jakiegoś zupy czy coś dała. No i kiedyś właśnie taka dziewczynka żydowska była, <clears throat> ją Niemcy zastrzelili, leżała tam w rowie niedaleko nas.
To gdzie ona mieszkała? Gdzieś w lesie czy u kogoś?
Nie, no jak on wyszła z tego getta, to gdzieś chodziła po ludziach, żebrała, nie? No i gdzieś na drodze ją Niemcy spotkali i zastrzelili.
To może pani coś nam doda jeszcze, bo to był bardzo zły czas w życiu.
No na pewno. <laughs> Pamiętam, jak chodziłam do szkoły i też przyszli Niemcy. Niemcy przyszli, wojsko z psem. I, tego, i przez takie przeszkody, jak żołnierze muszą skakać, to nam też kazali. Jak ktoś nie potrafił przeskoczyć, to tym psem szczuli.
Tak się znęcali właśnie.
No. No i łapali ludzi. Pamiętam kiedyś też była łapanka akurat w Grodzisku. I, a ja byłam w szkole. I jeszcze z taką właśnie koleżanką, co od młynarza córka to była. I ta, ten młynarz przybiegł do tej szkoły, bo taka plotka poszła, że nas wszystkich z tej szkoły Niemcy zabrali. Przecież taki zziajany wpadł do szkoły, nie, zobaczył, że my się tu uczymy i że się nic nie stało, nie? Ale łapanki co chwilę były. Co chwilę były łapanki na ulicy, ale ja byłam taka drobna, szczupła, to mnie nie łapali, bo nie nadawałam się do pracy.
Czyli na pani oczach brali ludzi i jak to, jak to wyglądało?
Tak, do taką, tak jak, jak taką więźniarką jechali, taką kibitką i łapali, a ludzie rozpierzchali się, ulice od razu się puste robiły po bramach, się ludzie chowali, nie?
Co robi?
Ale zawsze kogoś tam złapali. I tak jak do więźniarki, do takiej kibitki wsadzali.
I krzyk i płacz w koło.
I tak. Ja byłam jeszcze dzieckiem, także tylko to widzę jeszcze przed oczyma mam, jak oni maszerowali i tego, z tymi opaskami śpiewali, nie? Musieli jeszcze, dość, że musieli pracować, to jeszcze musieli śpiewać. A to było tak, aha, śmigły, śmigły ryc, nie nauczył nas nic, przyszedł Hitler złoty, nauczył nas roboty, o, to takie śpiewali. Partyzanci zastrzelili, yy, zastrzelili policjanta, bo tam była policja też polska, nie? Ci granatowi w mundur. Zastrzeliła i później jeszcze też takie napisy były na murach, że a Walche się ten policjant nazywał, ale zapomniałam, jak się ten drugi nazywał. W każdym bądź razie, że pisali na murach, że Walche już w niebie i prosi, aha, Kłos ten drugi się nazywał. Kłosiku, Kłosiku, Walche już w niebie i prosi o ciebie. Też takie było. To były na murach takie napisy.
Czyli tam konspiracja jednak była mocna, tak?
Tak, tak, była, była.
A partyzantów pani widziała?
Ja nie widziałam, nie.
Mhm. Ale wiadomo było, że krążą tam do dworu, tak?
Tak, byli, tak, byli, byli.
A doktor coś mówił o tym, Chełmoński, o tych, o tym, jaka jest sytuacja na froncie, czy coś wiedzieliście, co się dzieje?
Nie, nie. Były takie chyba głośniki, tam, na, pamiętam, na rynku i przez te głośniki tam różne, różni przemawiali, nie? I były wiadomości, co na froncie i
Ale to niemieckie, nie?
Niemcy głosili. No ale po polsku to było.
Mhm.
Syn właśnie tego, właściwie właściciel tego majątku w czasie wojny, nie wiem, w którymś tam czterdziestym chyba trzecim roku pojechał do Warszawy i gdzieś w jakiejś restauracji w każdym bądź razie i tam, nie wiem, może on do jakichś należał, do jakichś tych akowców czy do kogo, w każdym bądź razie, że y, tam jakaś strzelanina się wywiązała i jego tam zabili, zastrzelili. Także on tam zginął i, i już tego. Już nie wrócił. A jak wojna się skończyła, to ten majątek Polacy skonfiskowali im. Nie wiem dlaczego, przecież tam nie był taki bardzo duży, nie wiem ile hektarów, w każdym razie, że oni już tam nie wrócili. Nie tego. Wysiedlili ich po prostu, wrócili. Tak, rano o siódmej była pobudka. Dzwonili jakimś tam młotkiem czy czymś w łopatę taką od pługa. No i pracowali do dwunastej, potem była przerwa obiadowa i o, o trzeciej godzinie znowu była ta, ta pobudka, znowu dzwonili na tą, do tej pracy i do wieczora pracowali w polu.
A w sobotę, niedzielę do kościoła można było iść?
W, y, y, tak, do kościoła tak, ale w sobotę pracowali, bo to soboty przed nie było wolnej, nie? A niedziela była wolna i kościół był w Grodzisku, żeśmy chodzili do kościoła. Tego nikt nie zabraniał.
A jeszcze mam takie pytanie, jak wróciliście do Chrzypska, jaka to była sytuacja, jak się spotkaliście z rodziną? Jak to wyglądało?
No, bardzo się wszyscy ucieszyli, żeśmy cali wrócili wszyscy, nie? I najpierw mówię, że na, byliśmy u cioci w Chrzypsku Małym i oni nam tam dali krowę, kurę z kurczętami, jakąś owcę. No tak, żebyśmy mieli coś na, na początek, jakąś tam chyba świnię zabili, żeby było co jeść. Także tak.
A, no ale to święto było jakieś też.
No święto było. Jeszcze ciocia była Józefa i na Józefa akurat żeśmy wrócili, także była uroczystość wielka.